Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco i widzimy się w kolejnym odcinku Outlast. Tak dla przypomnienia, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zabiliśmy tutaj oto w tej windzie jakiegoś szalonego typka, który to uciął nam paluszki. Było nam smutno, ale trzeba żyć dalej, także ruszamy i dalej staramy się uciec z tego dziwnego, brzydkiego szpitala dla obłąkanych. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nie będzie... Oj, drzwi i schody na górę i na dół. Że w dzisiejszym odcinku nie będzie aż tak strasznie jak w poprzednich. Otwarte? Zamknięte. Hmm, hmm, hmm. O, i mamy komputer. <laughs> Ale w sumie tak fajnie zabunkrowany jest, powiem wam. Nie ma baterii? Nie mogę nawet go użyć. Bo, Boże, myślę, że to śrubokręt wbity w monitor. Ludzie, trzymajcie mnie. O, drzwi. Teraz będę wszystkie za sobą zamykał, bo tu nigdy nic nie wiadomo. O, tutaj ktoś wbił śrubokręt w monitor. Tu nigdy nic nie wiadomo i tu wiecie, wszystko może się za mną e, dziać. Nie, nie, słyszę już coś. Tam w ogóle widzę kogoś. Czekajcie. Wyłącz F. A nie, to jest ten nasz dobry doktorek chyba.
Thank God you survived. I fear carve you up like the others.
A tutaj byliśmy, patrzcie. A ciekawe, czy tam nie trzeba było iść na górę.
Meet me outside. We're close now.
Aha, mamy znaleźć ojca Martina, no spoczko. Postaramy się jakoś wyjść stąd. Czy tu musi być tak ciemno? Ja rozumiem, że to jest szpital i w ogóle, ale... Kurka wodna. Zamknij. Dobra. Idziemy. Nie boimy się. O, tu jest widno w sumie. Ale to miejsce jakoś w sumie znajomo wygląda. Ej, pisuar tak... A no dobra, to jest łazienka, myślałem, że tak w szatni po prostu to było brzydko. I trochę mi to nie pasowało, co? A nie, nie chowaj się. Ja tylko chciałem przetestować, wiecie. O, mamy notatkę. Podnieś. Potem sobie kiedyś tam przeczytamy, może w ogóle. <laughs> Dobra, czyli tędy trzeba wyjść, chyba. Światło. Ops, tu są tylko krzesła. Draco, uspokój się. Nie trzaskaj tymi drzwiami, bo cię ludzie usłyszą.
Dobra, obstawiam, że na dwór jest w tą mańkę. O, patrzcie. <gasps> Lol, pożar! O kurka. Ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Patrzcie, widzicie, teraz widać, że nie mam paluszków. Oj, chyba mu gorąco w ogóle jest. No trudno, ale my jeszcze nie jesteśmy na dworku.
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us.
No spoczko, idziemy wyłączyć, tylko jak?
Turned us into these things because nobody cares about god lunatics.
A nie, tu się palimy, tu się palimy.
Yeah. So let it burn.
Hmm. Czekajcie, tędy?
Burn the whole goddamn thing down. And get out. You
Boże, to jakiś labirynt, jak ja nie lubię labiryntów. Dobra, chyba tędy. <laughs> Nikt nas nie zatrzymuje, ale powiem wam, ciekawie to wyglądało, tak ten pożar i w ogóle wygląda, bo czego nie ugasiliśmy w sumie. I taka teraz nastrojowa muzyczka, jakby gra już się miała kończyć w ogóle. Hmm. Czym by tu ugasić pożar? Pewnie wodą. Skąd tu wodę wziąć? A, nie, Draco, ty idioto. W sumie tu jest jako tako widno, więc światło wyłączam. <gasps> Człowieczek, to chyba szpital, to szpital. Chciałem powiedzieć, szkoła jakaś niby była, bo tak biurka, nie biurka. Chyba że nie wiem, jakieś biura może tu mieli, coś takiego. Psychole jedni, poczekajcie, pod nosku muszę się podrapać. E, czy tam byłem? Nie, tu jest w ogóle zamknięte, to idziemy stąd. A tu, tutaj mogłem wyjść, dobra. Tędy? Hm, nie przyciskałem się jeszcze w tą mańkę. Ale powiem wam, że jak na początek... O, to się tak nie boję jakoś. Wtedy w poprzednich odcinkach, już po tych strasznych, jakoś tak mniej miałem ochotę nagrywać Outlasta z, z racji tego, że właśnie troszkę się bałem. A że... O, coś tu jest chyba... Aha, nie, a wody, musisz odkręcić zawory. Dobra, szukamy zaworów. Jesteśmy bliżej jak dalej w sumie. Dobrze, są tutaj zagracone te niektóre przejścia. Czemu już mnie goni? Mam nadzieję, że mnie nie będzie widział. A już wiecie co? Naprawdę się cieszyłem, że... O lol! Ała, aż mnie coś w gardle zabolało. No puść mnie. Niuniu. Jakbym mógł uciekł, to uciec, to bym uciekł. Aż mi gardło zabolało. Normalnie. Z radości. Ale dobra, przynajmniej wiem, że coś jednak na nas czyha. I Draco się już uspokoił, wiecie, oddycha głęboko.
Czekajcie, muszę sobie ogarnąć tutaj jakby co ucieczkę. Poczekajcie. Nie no, tam nie ma przejścia. Bo te pompy tak jakby tam są. Przynajmniej mogły być. Dobra, tam ucieknę. A tu, poczekajcie, jeszcze jest jakieś wejście. Zamknięte, dobra. To tam jakoś się spróbujemy skitrać przed tym panem grubym. Dobra, nie ma pana grubego, idź. Jest pan gruby. Chyba pan gruby nas nie widzi. Ej, czy nas naprawdę nie widzi? Dobra, niech tak będzie, ja się nie ruszam. Dobra, pan gruby się odwrócił. Teraz dam sobie w prawo, tylko niech pan gruby się schowa. No idź pan gruby. No lol. Dobra. Nie wiem, czy to tak trzeba było zrobić, ale tutaj właśnie widziałem tę łaźnię przez okno. F. Czemu mi się latarka włączyła? Nie, te labirynty to też nie moja bajka. O, mamy. I teraz mogę się domyślić, że pan gruby do nas przyleci. Powiedziałem? Lol. Nie odwracaj się. Mnie tu wcale nie widać. Dobra, nice. Idź tam, nie wiem, pobaw się w coś. Uff. Dobra, pan gruby gdzieś tam sobie idzie. Dobra. Tędy nie ma przejścia. Ale dobra, jako tako niby włączyliśmy ten zbiornik z wodą. Nie rób tyle hałasu, ty. O lol. Kurczę. Jak on teraz tak będzie latał, to, to ja dziękuję bardzo za coś takiego. Czemu nie ucieknę? Chyba że... Ale nie, no to będzie wymagało... Dobra, wraca pan gruby. Jak on tu będzie stał, to wtedy mu wypruję jakoś, przynajmniej spróbuję. Ała. Aha, pana grubego nie ma. Ops. Ops, dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. To był labirynt, z tego co pamiętam, dawaj. Nie, nie, Boże. No dobra, złapał mnie. Nie zdążyłem skręcić. A ciekawe od którego momentu. <laughs> Zamiast martwić się tym, że mnie zabił, to się martwię, od którego momentu będę dalej grał. O kurczę. Od początku. No dobra.
Dobra, ale przynajmniej już wiem co i jak. Także te drzwi w ogóle zamkniemy. Okej. Wow, jak ty wpadłeś tam. Dobra, pan gruby już do nas leci. W ogóle powinienem zamknąć te drzwi, ale już dobra. Kucaj. I ten pan... A w ogóle tam się gdzieś schowam. O. On tu i tak nie wchodzi. Chyba że wiecie co, on by tam wszedł, a ja bym mu drzwi zamknął. Ale nie, no nie zdążymy chyba. Raczej aż tak się nie będziemy wygłupiać. Dobra, pan gruby wlazł. Czy mówię na niego pan gruby, no? Może ma jakieś uczucia. O, o, chyba mnie usłyszał. Tak, usłyszał mnie. Lol. Dobra. Niech sobie teraz mnie goni. Nie wiem, czy mi się to udało, czy też nie, ale... Dobra, jednak mnie usłyszał. Boże, Draco. Bez tej melodii, słuchajcie, wiecie co? Grałby mi się lepiej, bo bym przynajmniej nie myślał, że jakaś tam gruba maciora mnie nie goni. Nie ma go. Może bez przesady, aż tak nie powinienem uciekać. Boże, ma jakieś przejścia swoje sekrety. Nie! Czekajcie. Dobra, idź tam. On tam jest? On tam jest. O lol. To jak ja to mam zrobić teraz? O lol! Jak to nie możesz tak mnie złapać? Ty, panie. Spróbuję ci uciec. Ale no wiecie co, żeby on tak mnie złapał? Co to skandal. O, o, to nie ta strona. O, tu mnie jeszcze nie było. Po co tego nie widziałeś? A jednak widziałeś. Ale powiem wam, że coś tam mi się wyświetliło, jak tak uciekałem przed nim. O, jeszcze raz da mi szansę uciec? Dobra. Dawaj, skacz. Skacz. Dobra, tutaj chyba nie tutaj chciałem być. O nie! A pamiętam to miejsce w sumie. Chyba. A, że te niby drzwi mogłem zamknąć, tak? Dobra, tutaj uciekamy znowu do tych łaźni.
Dobra, uciekamy znowu, Boże święty. On mnie wykończy, no nie wiem, jak mam mu uciec. Tak naprawdę, dobra, idziemy teraz w lewo i tam się znowu skitramy tam, gdzie wtedy. I tu w prawo damy. Po prostu przeczekamy, aż znudzi mu się tak ganiać za nami. A ja się tu na przykład przejdę. Tak sobie odpocznę troszkę od niego. No właśnie, o to mi się wświetliło, że mogę drzwi zamknąć. Dobrze, że on tych przejść nie może, wiecie. Tak. Nie, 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 tam nie idziemy. Muszę zobaczyć, czy on tam jeszcze jest. Niby jest, no ale... Jeszcze nie zdążę tak, tak szybko tego zrobić na raz, dwa, trzy. Spróbujemy. Wskoczyć tam, nacisnąć guziczek i wyskoczyć. Dawaj, noktowizor. No i że się z nim derzymy. Trudno się mówi. Dwa zawory. O kurka. Drugi, jak się domyślam, jest pewnie gdzieś tam. Dobra, poszedł w prawo. E, tam, gdzie on wtedy latał. Zobaczymy, czekajcie. Tu nie. Już mnie widzi. Łajza jedna. Siemanko. No weź mnie zostaw. Ej, no nie wiem, gdzie jest ten drugi. Czekajcie, dobra. Jest jakieś przejście? Niby jest, dobra. Tutaj już nie ma. Nie łap mnie, nie łap mnie, synek. Hmm. Tak na zdrową logikę. Gdzie może być? Tam jeszcze prosto nie byłem w sumie. Nie? Uff. <laughs> I co? Nie rozwalisz tego, idź sobie. Ja się schowam. Jeszcze tam prosto sobie pójdziemy, chyba że to zupełnie nie o to chodzi. Czekajcie, bo stąd przyszliśmy. Nie mogę zrobić dziury w dachu, deszcz pada, no hello. Chyba nie mogę. Nie, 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 nie. A ty masz tam stać, no synek. W sumie pana grubego nie widzę, idziemy. O, i widzisz, teraz potrafisz stać, co? Tylko że jak pan gruby też się tak... Dobra, pan gruby wraca.
I co on tak będzie... Gdzie on jest? No, patrzy się na mnie troszkę. Nie chcę go denerwować, bo będzie stał dłużej. <laughs> A my nie mamy czasu, żeby on tak długo stał za nami tutaj. Ej, zniknął gdzieś. Nie ma jakichś kodów, żeby go wyłączyć. O, tam jakby sobie wskoczył. Nie? To nie. To czekam, aż sobie pójdzie. Hmm. No, tam się pali pożar, tak? Nie, tu się nie pali pożar. A nie ma tu żadnych dla mnie ciekawych rzeczy? Tu w ogóle pożar wybuchł, to powinny zraszacze się włączyć, a nie. A w sumie wody nie ma, racja. Przepraszam. To wybaczam jednak. Stój. Ale ty masz... Oj, stój i stój. Czy on się zepsuł? Nie, nie zepsuł się. Dobra, ale przynajmniej tak na szybcika poszukamy sobie, gdzie jeszcze mogłem ominąć... Nie, tu chciałem wejść. Hmm. Tędy? Nie. No to już byłem przecież. No nie, zobaczył mnie. Dobra, weź mnie... Nie, ty mnie nie zabijaj, tylko... O, dziękuję. Dobra, biegniemy dalej. Ojej. W sumie mogłem ci te drzwi zamknąć. Tu jest jedna rurka. Hmm. Tu w prawo nie daję, bo tam nie ma na pewno. W sumie też nie ma. Jeszcze raz się tak przebiegniemy tutaj. I jednak damy w prawo. Bo jednak może to jest jakieś przejście, o którym... Dobra, idziemy tędy. Wyłącz światło. Gdzie jest pan gruby? Hmm. Laundry. Żebym wiedział, co to znaczy, to by było bosko. Trzeba było się uczyć angielskiego, jak mówili, że trzeba. To nie. Nie ma tu drzwi żadnych. Dobra, złapał mnie. Ała, aż tak dziwnie mi w uszach piszczy. Jakbym naprawdę ogłuchł. Tak wiecie, jak otumaniony bym był. No, tam nie ma przejść. O kurczę blady, no naprawdę nie wiem, co ja mam tu teraz zrobić, bo tu ledwo w sumie żyję.
Kurczę blade. Nie no, ale nie ma co, no kurczę, bo on przecież tu będzie stał tak za nami, no to co? Bierzemy się i lecimy, spróbujemy. Jak nie, to ja robię cięcie i słuchajcie, w poradniku będę szukał. Jak ja mam tam top sześć, nie bij mnie. Szukamy jakiegoś szczęścia, może coś znajdziemy. O lol. Ej, tego nie widziałem. Nie, no ale to dobrze. Tu są ludzie żywi. Hmm. Ale powiedzcie mi, że tutaj jest... No lol, lol. Serio? Mam nadzieję, że on przy-, przez żadną ścianę mi się nie przebije. O, krzyżyk. Jak jest krzyżyk, to jest nadzieja, słuchajcie. Nie, no dobra, koniec śmiechu. To jest za dziwne. Słuchajcie, bardzo za dziwne. Dobra, teraz co, lecimy tam na ten guziczek, on na mnie nie czeka? Podejrzane bardzo. No jak to nie? Oczywiście, że czeka. A ja już się nie denerwuję, bo już tego pana nie boję. <laughs> On już wie, że mnie tutaj stąd nie wyciągnie, dlatego nie ucieka. Znaczy nie biegnie do mnie. Dobra, czekajcie, ty idziesz? Weź prosto, prosto. A ja sobie wtedy nacisnę guziczek i będę mógł ugasić pożar. O kurczę. To jednak nie takie easy, jak myślałem. Może byłoby, gdyby on tak nie stał i nie patrzył się na mnie. No Jezu, nie pilnuj, żal mi cię. Schowam się, mnie tu nie ma, o. O, ciebie też nie ma. <laughs> Bawimy się w tego, w chowanego. Dobra, zrobimy taki manewr. Już mnie denerwujesz, panie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Oddychaj, licz, oddychaj, licz, oddychaj, licz, oddychaj, licz. O lol. Jeszcze woda tutaj jakaś mnie bierze. Znowu się denerwuję, ale chyba udało się nam zrobić to, co mieliśmy zrobić, bo są zaszasze. O kurczę. I dobra, chyba mieliśmy się udać, mieliśmy udać się ogólnie na dwór. Dobra, tylko tu jest tak jakoś dziwnie, że ja nie wiem, czy tu jest... Aha. Ej, wtedy mogłem skakać przez nie, wy jesteście chorzy. Skacz. Amen, dziękuję. Dobra. O, tu się jeszcze pali. Wspaniale. Czy to jest dwór? Nie, to jest kuchnia. O! O, goddammit. Weź go uderz. Dobra, niech go biorą. To jest ten koleś, co... O, i drzwi nam zamknął. Tak, kafe, coś tam. Ale nie było checkpointa chyba. E. Kurczę. Dobra, idziemy dalej. Nie było checkpointa, możemy dalej grać. Jeszcze chyba. Za długo to nie trwa w sumie.
Gdzie my jesteśmy w ogóle, lol? A, my jesteśmy po prostu wyżej, bo tam jest ten... Chyba. O Boże. <laughs> Tam jest dwór? Ale ja muszę sprawdzić komputery, bo mamy notes, tak? A musimy mieć potem co czytać, chyba. Tak mi się wydaje, że będziemy czytać. Telefon, który nie działa, o monitor ze śrubokrętem. O kurczę. Ta, weźcie, bądźcie mądrzy i znajdźcie teraz w takiej ulewie ojca Matiasa. Nawet mój noktowizor nie pomaga. Tak a propos, ten pan mógłby się... Ojej. Określić, e, w której części dworu się będzie znajdował, tak? Że ja mam jeszcze latać i go szukać. Dobra, wiem, że przebiegliśmy tutaj... Tu jest, o, jakaś ścieżka. Powiedźcie, że on jest w tej budce. O matko, jak tu świeci. Zamknij. Butle z gazem, butle z gazem. E, to jest chyba... O Boże. Jakaś szopa. O, mamy kluczyk. Zero baterii? Dobra, lecimy dalej. W ogóle jakieś tu zobacz, dziwne chmurki latają. Boże święty. Dobra, idziemy teraz gdzieś tu szukać jakichś ścieżek. Tu coś jest. O, tu jest pan policjant, umarły troszkę. O, tutaj mnie nie było. Oczywiście zamknięte i chyba tu mnie nie miało być. Tu też zamknięte? O, tam coś żywego jest w sumie. Lećmy dalej. O, notatki. Mm, dobra, dalej w lewo. Bo tu nie ma w sumie przejść chyba jako takich. O kurczę. Ja nie wiem, czy ja... Widzieliście to? Czy mi się tylko zdawało? Dawaj, właź tam, bo to coś zaraz mnie zje. No, dzienna. A i taka burza w ogóle, ale nie, klimat naprawdę. Ta gra jest epicka. Gdzie jest ksiądz? <laughs> Nie, ciemno, dobra, trzeba z latarką chodzić. Nie lubię tego noktowizora, bo ja nie lubię tak... Nie, dobra, może nie będę zamykał. O kurde! Czy ja teraz duchy będę widział? Czy ja dobrze wtedy widziałem tamtego ducha? Wiecie co, ja teraz tak się trzęsę? Normalnie nie wiem. Wiem, że to są teraz wszystko chyba moje urojenia. Ale ta gra jest coraz trudniejsza. Znaczy straszniejsza. O, drabina. Nice. Chyba tak trzeba to robić. Ale ja naprawdę widziałem duchy, Boże święty, jeszcze pioruny walą, epicka jest ta gra. Jesteśmy na dachu. Zakładaj lornetkę. Dobra, idziemy ten, nie spadnij stąd, bo tu wiatry mogą cię w sumie ściągnąć. Chyba.
Boże, jakiś parkour. Dobra, ale chyba się nie zabijemy, jak stąd spadniemy. O, tutaj trzeba teraz. Dawaj, delikatnie. No i co, nie masz duchów? Chyba że te światełka są one. <laughs> Nie no, ale fajne. Ja bym tak nie zrobił, jak on teraz to robi. Ja bym się bał, że spadnę. O, chyba tam trzeba teraz. Tak, tam trzeba było. O lola, teraz? Domyślam się, że tam. Powiedzcie, że tak. R. Oby, bo kurczę, nie zrobiło mi się nic. I ja nie wiem nawet gdzie ja jestem, a nie chciałbym skakać jeszcze raz tych parkurów od nowa. O, dobrze zrobiliśmy. Nice. Zakładaj lornetkę. Ojoj. Przecież się próbuję wydostać, panie. O drzwi. Które są zamknięte. <clears throat> Że ta lornetka mu się noktowizor nie psuje. O, jest, co ty? Cześć, ty jesteś ojciec Matias? Nie wiem, kto ty jesteś. O. Zabunkrowane wszystkie te przejścia, tu ledwo widzę cokolwiek. O, a tego pana chyba widziałem, bo to... Czekajcie. Tam były schody? Tu minimapa by mi się przydała. Jesteśmy na dworku. Gdzie teraz? O, to ten gruby. Czyli tyle, co było z tej epickości, w ogóle zabawy na dworku. Biegnij tu. Dobra, chyba tędy. Trudne to nie było. Heszki. O kurczę. No właśnie tu, ej. Aż mi się znowu gra zladżyła. Chyba że najpierw trzeba rynnę jakoś zwalić. A nie, dobra, lecimy tędy. <laughs> Nie no, myślałem, że tam były też w sumie, nie wiem jak to się nazywa, parapety. I dlatego tak sobie pomyślałem, że tamtędy byśmy sobie udali się. Ale widzę, że on miał inny na to pomysł. W ogóle jaki ten szpital jest to ogrodzony. No i bateria zaraz nam się znowu skończy. A nie wiem, czy tak na wysokościach będziemy mogli wymienić baterię. O kurczę. Tu chyba trzeba zeskoczyć. No dawaj, skacz.
I słuchajcie, mamy checkpoint. A już trochę chyba nagrywamy. A nie chciałbym, żeby ten odcinek był aż taki znowu długi. W ogóle krew nam chyba się leje. Piorun we mnie walnął, czy jak? Dobra, jeszcze trochę możemy w sumie spróbować iść. Ta altanka, ojej. Nic nie widać, ale o, grobek chyba. Się cieszę na razie, że nie ma tego pana grubego, który tu by chciał nas zabić. Stąd przyszliśmy. Dobra, czyli może tutaj? Nie, kłódka, nie mamy klucza. Tragedii, po prostu tragedii. Co do studni? Nie. Tu w ogóle powinno światełko świecić, wiecie? Ale kto? Przecież nikt nie pomyśli o tym. O, żal mi cię. Ale dobra, tam trzeba iść, tam będzie checkpoint i tam się pożegnamy. Mam nadzieję tylko, że uciekniemy przed panem grubym. Dobra, widzę światełko. Tylko teraz czy dajemy? Dobra, dajemy. Uff. Dobra, <laughs> ale nie no, epickie to było. Czekajcie, czy tam stoi? Nie no, nie stoi, pewnie nawet nie wiedział, że my tam jesteśmy. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Ja już mam dość na dzisiaj w sumie tej gry. Nie była straszna, ale dała mi w kość. Mam nadzieję, że odcinek dzisiejszy wam się jeszcze raz podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.